Witam ponownie. 16 marzec, wybrałem się na zrzuciki. Znalazłem 14 takiego, no jak widzieliście na poprzednich filmach. I ogryzka takiego starego. No i kręcę się tutaj po okolicy. No i jest kolejna tyczka. Też już trochę leży, bo już ją coś tu gryzło w koronie. Nadoczniak złamany. Także dzisiaj dobre wyjście. Rano byłem w tym miejscu, nie chodziłem. Nie znalazłem nic. A tu proszę, trzy tyczki. Tu już go gryzło coś. Szkoda, że ten nadoczniak złamany. Tak to fajny. No i te dwa. Jak to mówią, sztuka jest 23 chyba w sezonie.